Jestem zły, brutalny i nikczemny. Z tego żyję.
Michelangelo Merisi, zwany Caravaggiem, był jednym z prekursorów malarstwa epoki baroku. Jego krótka, acz intensywna życiowa podróż pozostawiła po sobie nie tylko imponujący dorobek artystyczny, ale również skandale, które odcisnęły swój ślad w kronikach kryminalnych. Caravaggio urodził się w 1571 roku. Był synem pochodzącej z bogatej mediolańskiej rodziny Lucii Aratori i Ferma di Bernardino Merisi. Gdy Michelangelo miał zaledwie 5 lat, w Mediolanie wybuchła epidemia dżumy, przed którą rodzina postanowiła uciec do miejscowości Caravaggio. Niestety, decyzja o przeprowadzce nie uchroniła części rodziny przed śmiercią. W wyniku choroby zmarł najpierw dziadek, kilka godzin później ojciec, a potem jego młodszy brat i wuj. Chłopiec dość wcześnie zaczął przejawiać talent artystyczny, co poskutkowało rozpoczętą w wieku 12 lat praktyką malarską u mistrza Simone Peterzano. Z rozważań o malarstwie Giulio Manciniego, jednego z biografów artysty, dowiadujemy się o charakterze młodego Caravaggia w tamtych latach. Uczył się w dzieciństwie przez 4 lub 5 lat w Mediolanie, pilnie, choć od czasu do czasu dopuszczał się ekstrawagancji. Po odbytym okresie edukacji przeniósł się do ówcześnie owianego złą sławą Rzymu, gdzie początkowo cierpiał biedę, będąc jednocześnie świadkiem panującej na ulicach przemocy i okrucieństwa. Cytując Desmonda Sewarda, kolejnego autora biografii Caravaggia. Caravaggio musiał widzieć wiele gnijących głów na moście Świętego Anioła albo na bramach miejskich. W żadnej ocenie malarza nie można pominąć faktu, że żył w czasach przemocy i codziennych egzekucji. Z biegiem czasu zaczął rozkwitać zarówno jego nieprzeciętny talent, sukces związany z zainteresowaniem się Kościoła jego twórczością, jak i rozwijać zaczął się również jego niełatwy charakter. Caravaggio wielokrotnie musiał stawać przed sądem. Przyjrzyjmy się zatem ciążącym na nim oskarżeniom, które udokumentowane zostały w policyjnych aktach, a potem upublicznione przez Państwowe Archiwum Rzymu w 2011 roku.
4 maja 1598 roku został aresztowany między 2 a 3 w nocy w pobliżu Piazza Navona za noszenie miecza bez pozwolenia. W tamtym jednak okresie noszenie miecza było oznaką szlacheckiego prestiżu. Malarz z racji znajomości z kościelną elitą i rosnącej popularności mógł butnie uznać, że zasłużył na ten przywilej. Zresztą po interwencji jego patrona uprawnienie zostało mu ostatecznie udzielone. 19 listopada 1600 roku o godzinie 3 nad ranem został zatrzymany za pobicie laską i rozerwanie szaty zakonnika Girolamo Stampa de Montepulciano, gościa w domu kardynała Francesco Bourbon del Monte, zleceniodawcy Caravaggia. W 1601 roku został zwolniony z więzienia, jednak wkrótce zyskał sobie kolejnego wroga w postaci Giovanniego Baglione, historyka sztuki i malarza, którego twórczość publicznie wyśmiewał w formie krótkich, wulgarnych rymowanek. Oto fragment jednej z nich, w której wspominając również o Tommaso Mao Salinim i jego żonie, mówi, co ze swoimi dziełami mógłby zrobić Baglione. Wytrzyj nimi dupę, albo wepchnij w dupę żony Mao, bo już jej nie przy swoim oślim k***sem. Innym przykładem liryzmu Caravaggia w stronę rywala jest wers „Bez wątpienia można go nazwać Jasiem Kutasiem”.
A co to za gówno?
Niewzruszony poetyckim talentem Caravaggia Baglione pozwał malarza o zniesławienie, a potem o próbę zabójstwa. 24 kwietnia 1604 roku kelner Pietro Antonio de Fosaccia skarżył się na napaść po podaniu karczochów w gospodzie przy Via Maddalena. Oto oświadczenie z zajścia. Około godziny 17 oskarżony wraz z dwiema innymi osobami jadł w restauracji, gdzie pracuję jako kelner. Przyniosłem im 8 karczochów, 4 smażone na maśle i 4 smażone na oleju. Oskarżony zapytał mnie, które są smażone na maśle, a które smażone na oleju, a ja kazałem mu je powąchać, co z łatwością umożliwiłoby mu odróżnienie. Rozzłościł się i nic więcej nie mówiąc, chwycił gliniane naczynie i uderzył mnie w policzek na wysokości wąsów, raniąc mnie lekko, po czym wstał i chwycił leżący na stole miecz przyjaciela, zamierzając mnie nim uderzyć, ale wstałem i przyszedłem na komisariat, aby złożyć formalną skargę.
19 października 1604 roku Caravaggio został aresztowany za rzucanie kamieniami w policjantów. 29 lipca 1605 roku został oskarżony przez watykańskiego notariusza Mariano Pasqualone di Accumoli za poważne zranienie go w głowę w wyniku sporu o Lenę, modelkę i kochankę Caravaggia. Ten po incydencie uciekł do Genui, jednak po interwencji patronów mógł ponownie zagościć w Rzymie i zostać pozwanym przez Prudencję Bruni za zniszczenia dokonane w wynajmowanej Caravaggiowi pracowni. Zrobił on dziurę w suficie, by jego ogromne obrazy mogły się tam zmieścić. Po otrzymaniu pozwu artysta na złość gospodyni zakradł się nocą pod jej mieszkanie i zaczął rzucać kamieniami w okna. Wysoko postawieni patroni zwykli wyciągać narwanego Caravaggia z tarapatów, jednak w końcu miarka się przebrała. 29 maja 1606 roku zabił podczas bójki młodego Ranuccia Tomasoniego. Ta bójka, niczym współczesne starcie pomiędzy walczącymi gangami, została wcześniej zaaranżowana przez 8 uczestników. Caravaggio i jego trzej towarzysze spotkali się ze swoimi rywalami w rejonie Campo Marzio, gdzie mieszkał artysta. Z treści protokołu sądu wynika, że przyczyną kłótni był dług hazardowy. Ówczesny papież Paweł V wydał na Caravaggia wyrok śmierci za ten czyn, a ten, żeby uniknąć kary, uciekł z Rzymu do Neapolu, pakując się pod skrzydła nowych patronów. Po paru miesiącach przeniósł się na Maltę, zostając nadwornym malarzem tamtejszego zakonu Joannitów. Jednak w 1608 roku został znów pojmany i wtrącony do więzienia. Wkrótce okazało się, że powodem tych zdarzeń był udział Caravaggia w pobiciu jednego z rycerzy zakonu, fra Giovanniego Rodomonte Roero. Joannici po oddaniu artysty w ręce władz i permanentnym wydaleniu go z zakonu określili go wstrętnym i zgniłym człowiekiem. Caravaggio jednak uciekł z więzienia do Neapolu, gdzie dopadli go ludzie wcześniej napadniętego zakonnika i poranili mu twarz tak mocno, że stał się ledwo rozpoznawalny. Po tym zdarzeniu artysta miał zamiar przedostać się do Rzymu, gdzie ciążył na nim wyrok śmierci. Chciał ubiegać się jednak o ułaskawienie apostolskie. Zanim jednak dotarł do celu, dostał gorączki i zmarł.
Przyczyna jego śmierci nie jest dokładnie znana. Najprawdopodobniej było to zakażenie odniesionych przez Caravaggia wcześniej ran i udar słoneczny. Życie Caravaggia upłynęło nie tylko na tworzeniu rewolucyjnej wręcz sztuki. Warto wiedzieć, że mrok obecny na jego płótnach być może miał źródło w otchłani śmierci, przemocy i zbrodni, których był zarówno świadkiem, jak i sprawcą.